Witam serdecznie z tej strony ZaiberX. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, gdzie można sprzedać dane badawcze. Dane badawcze pojawiają się w momencie, kiedy w pełni odkryjemy wszystkie zasoby, faunę, florę oraz anomalie na danej planecie. Jest to bardzo dobre źródło, jeżeli chodzi o kasę, w szczególności na, w takich pierwszych etapach gry. Później już nie oszukujmy się, z kasą nie ma jakiegoś większego problemu, ale przejdźmy do samych danych badawczych, czyli mamy coś takiego. W zależności od planety, czyli ilości rzeczy do odkrycia, wartość takich danych będzie się różnicowała. Na przykład dla tego przykładu Pontus był bardzo małą planetą, którą szybko można było odkryć, to jest wartość tylko cztery tysiące pięćset, aczkolwiek już na przykład Woli, czyli bardzo duża planeta, to jest dziewięć tysięcy. Są oczywiście jeszcze większe. No dobra, ale gdzie można to sprzedać w najlepszej cenie? Możemy oczywiście do zwykłego vendora to sprzedać, aczkolwiek kwota będzie bardzo niska. E, W momencie, kiedy ruszymy już trochę fabułę, trafimy do układu Alpha Centauri. I tam znajduje się oczywiście loża. E, Po kilku pierwszych misjach fabularnych zostaniemy przekierowani na Oko. Oko jest to oczywiście placówka i tam znajduje się fabularny N P C, którym jest Wladimir Sal. I właśnie u niego możemy w momencie, kiedy trochę dialogi pchniemy, sprzedawać takie dane.
Been washing red here and there all over the station. Grim work. Let's deal.
Pozycja sprzedajemy dane i jak można zaobserwować, one będą dostępne do sprzedaży. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj.